Cześć wszystkim, Akwarysta z Wrocławia. Dzisiaj być może będzie troszkę dłuższy filmik, ponieważ dzisiaj będę sobie wymieniał wodę tutaj, w tym akwarium. Może być troszeczkę gorzej słychać, ponieważ jestem bez mikrofonu, bo po prostu ten kabel by się tutaj plątał. Ok, ja będę mówił i sobie już część rzeczy będę przygotowywał, na przykład zdejmę pokrywę. Chociaż najpierw bym zgasił światło. Dla starszych widz-, starsi widzowie pamiętają pewnie podobny odcinek z serwisowania akwarium. Ok, jeszcze sobie muszę gitary przełożyć. Ok. Ja oczywiście zaraz sobie przełożę światełko, żebyście widzieli, co się tutaj dzieje. Pokażę też Wam, albo po kolei. Będę jeszcze dosypywał sobie troszkę żwirku, dosadzał roślin. Także dzisiaj taki będzie dosyć... Nie tego chciałem, nie to chciałem zrobić. Dzisiaj będzie taki dość yy, ciekawszy, nie ciekawszy, taki odcinek yy, z pracami serwisowymi w akwarium. Troszkę się też rzęsy trzeba będzie pozbyć, bo jej jest tutaj zdecydowanie za dużo. O, patrzcie, jaka ampularia duża. Czy duża? To są, patrzcie, to jest jedna z, jedna z tych maluszków, które się kiedyś wykluły u mnie. Chyba jeszcze, wiecie co, sobie jedną lampkę przełożę. Trudno, bo welwety nie będą <laughs> miały światła przez chwilę. E, rośliny, jakie tutaj będę dosadzał, to nie wiem. Muszę po prostu zobaczyć, co mam. Czy wy będziecie dobrze widzieli? <laughs> O, oczywiście, że tak. Okej, teraz wrzucam wam taki krótki film, znaczy krótki, taką wstawkę dla, no, dla początkujących po prostu, jak sobie wypłukać żwirek. Ja to nagrywałem przed i jednak zdecydowałem się na wiaderko i wiaderko wam polecam, bo, yy, bo po prostu <clears throat> w dzbanku będzie wam ciężko to wypłukać, żeby nie wysypać całości. Także zapraszam na wstawkę i zaraz wracam z dalszymi pracami.
Ok, no to pokazuję. Ja to kręcę jeszcze przed tymi całymi manewrami, także potrzebujemy dzbanek albo coś do wypłukania, żwirek. Ja mam ten, co zamówiłem i ja mam ten, co wtedy w tej paczce mi przyszedł. A nie, wróć. Ja kupowałem ten żwirek w zoologicznym. E, dobra, to nieważne. Ja wam teraz powiem, ja to, to po prostu wsypię teraz i zaraz wam pokażę, jak to wypłukać. Żwirek mam wsypany, to jest akurat y, zwykły bazalt, taki drobny, gradacja jeden trzy. Y, Pamiętajcie też, że na niektórych podłożach jest napisane, żeby nie płukać i zaraz wam pokażę, y, co z tym dalej robimy. Dalej bierzemy to pod kran albo do wanny, jest po prostu wygodniej tutaj, zalewamy to sobie wodą, obojętnie jaką. Ważne, żeby to, znaczy nie można wygotować żwirek oczywiście, ale ja wam dzisiaj pokazuję, jak go wypłukać i po prostu ten żwirek mieszamy, chociaż troszkę nie pomyślałem i mogłem go sobie jednak wziąć do wiaderka, ale dobra, poradzimy sobie. Po prostu mieszamy ten żwirek, płuczemy, dopóki woda nie będzie krystalicznie czysta. Ok, także żwirek już mam wypłukany. Teraz zacznę sobie spuszczać wodę z akwarium. Tak jak mówiłem, ja chodzę sobie po pokoju, dlatego czasami może być mnie gorzej słychać. A jeszcze muszę sobie przynieść nitkę, bo będę coś przymocowywał do korzeni. Dawno tutaj, przepraszam, dawno tutaj nic nie robiłem w tym akwarium z takich prac, dlatego tutaj trochę zarosło ten mech. Tutaj trzeba uporządkować przede wszystkim górę, bo nie wiem, czy to widać, ale jest pełno, pełno rzęsy. Także ja zaczynam sobie spuszczać wodę i lecę po nitkę. To także znowu za chwilę wracam, jak już będę miał nitkę i woda i woda będzie spuszczona z akwarium. Oczywiście nie cała, tylko część. Tylko czemu ta przystawka się nie chce przyczepić? Także zaraz do Was wracam z dalszą częścią filmu. Ok, woda już spuszczona do wiadra. Tak jak widzicie, niedużo. Nie ma też co przesadzać. Część rzęsy usunąłem. Podoba mi się to oświetlenie w tym akwarium. Może sobie zmieniłbym na jakieś ledóweczki. Oczywiście no mocniejsze niż te. Ale belki L E D zauważyłem, że są dosyć, <laughs> dosyć kosztowną inwestycją. No ale zdecydowanie warto. A być może chciałbym mieć tutaj jakieś trudniejsze rośliny niż mchy i anubiasy. Swoją drogą, jak ktoś wie, co to jest za mech, ja go jeszcze później pokażę.
To bardzo bym prosił o identyfikację, co ja tutaj w ogóle mam, bo ja ten mech dostałem. Chyba mi kawałek mordki było widać przez chwilę, ale to już trudno. Okej, co teraz? Teraz bym sobie powyciągał rośliny, które gdzieś mi kirysy wykopały i zbiorniki. Ale użyję sobie do tego celu pensety. Ładna rotalka. Aha, to aż tak wyrosło. To trzeba przyciąć albo w ogóle wyciąć, bo przyznam, <coughs> to wygląda bardzo mało dekoracyjnie. Spróbuję wam to jeszcze tak bardziej pokazać. Te, te wiechcie tutaj, no to tak, tak sobie średnio to wygląda. Um, Hygrofilia. Na tego anubiaska to ja mam pomysł. Zaraz ten pomysł zrealizuję, tylko ciekawe, czy mi się uda go tam tak ładnie wsadzić, żeby on się tam już zatrzymał. No teraz się trzyma. Muszę też tak spojrzeć, jak to wygląda. No źle nie wygląda. Ja no pewnie już jak wiecie, jestem fanem anubiasów. Jest to bardzo fajna roślina. Każdemu ją polecam. O. Patrzcie na przykład na tego wielkiego anubiasa. Wiecie co? Ja żeby, żebyście lepiej widzieli, co się tu dzieje, to ja sobie zapalę światło w pokoju, bo moje jedyne oświetlenie w pokoju generalnie to są akwaria. Ja sobie głównie tym oświetlam. Jak ja mam... Ile ja ich mam? Cztery. No to wiecie. Można sobie oświetlić dom. Domek, prawda? Znaczy domek. No nie mam jakiegoś ogromnego pokoju, ale można sobie oświetlić. Okej, plan jest taki. Ja mam kamień. Yy, taki dosyć spory. O, o, o. Mam ramę stuk. Ja mam dosyć spory kamień. Kamienie to, to tak jak wam mówiłem, oczywiście znajduję. Że jak chcecie sobie kupić, to kupcie, ale takie zwykłe otoczaki o, można znaleźć wszędzie.
Jak ja bym tego anubiaska sobie do tego kamyka przyczepił i tam go z tyłu dał, bo on mi nie chce do tego łupka tam przyrosnąć. Tam już widzę kryptokoryna wyrasta, ją trzeba od razu wyciąć. Kryptokoryna ta went, tylko Venti miałem, więc o Venti się będę wypowiadał. Ma jeden ogromny minus. Ona strasznie przerasta akwarium. Yy... Ciężko mi tam będzie podejść. Ona ogromnie przerasta akwarium i po prostu miejcie to na uwadze. Mam też takie zmęczone bardzo mikrozorium. O. Ciężko to nazwać rośliną. Czekajcie, ja jeszcze na chwilę pauzuję. Okej, wróciłem. Przez chwilę było po prostu słychać dźwięki telewizora z drugiego pokoju, a nie chciałbym, żeby to było słychać, ale wielki jest ten anubias. No ja mam dosyć spore ręce, ale liście tego anubiasa są dosłownie jak moja dłoń bez palców. A ręce mam dosyć spore. Teraz sobie wezmę nitkę. A tutaj są niestety na tej nitce, ciężko jest znaleźć początek, bo są same takie skrawki, ale ten się nada idealnie. Przyznam, nie wiązałem jeszcze niczego pod wodą. To będzie pierwsza tego rodzaju operacja w moim życiu akwarystycznym. Ale mam nadzieję, że się uda. Teraz właśnie przez chwilę będę ciszej, bo się skupiam na tym, żeby to dobrze zawiązać. Nitka niestety pływa. To mi dość mocno utrudni pracę. O, ampularia. Wiecie, generalnie ampularii nie można posiadać, ale oczywiście kupicie je w każdym sklepie, jakby ktoś chciał posiadać takie ślimaczki, to może je sobie kupić gdzie, się, gdzie mu się podoba.
O, już prawie, prawie. Nie chcę też tak za bardzo gibać tym korzeniem. Okej. No, udało się. E, teraz tylko trzeba te wąsy poobcinać z tych nitek, żeby było ładnie. No i mieć nadzieję, że roślinka zacznie rosnąć. Ja nitki używam białej, ponieważ biała nitka jest bez żadnych barwników. To jest chyba bawełna. Eee, ok, to mamy zrobione. Eee, teraz muszę poczekać, aż helmet sobie stamtąd wyjdzie. Bo helmeta, ślimaka nie tak łatwo odczepić. Został mi tylko jeden ten helmet. Ja bym sobie z chęcią jeszcze dokupił z trzy. Bo to fajne ślimaki, może jakąś krewetę filtrującą też bym sobie tutaj załatwił. Chociaż mam dwie Amano, więc na pewno Kirysa muszę <laughs> sobie kupić. A raczej nawet kilka sztuk, ze trzy, bo został mi jeden. Jeszcze trochę rzęsy wyrzucę. Po prostu rzęsa w dużych ilościach mi się aż tak bardzo nie podoba i zabiera światło roślinom, więc dlatego uważajcie na rzęsę, bo może się później okazać, że rośliny wam nie bardzo chcą rosnąć właśnie ze względu na to, że, że nie mają światła. Oj, to będzie długi odcinek. Yy, tak myślę, czy po prostu teraz nie, nie uciąć kawałka, nawet takiego większego kawałka i po prostu nie zrobić... Przepraszam, to mój pies coś tam robi.
Aha, śpi i się przeciąga. Okej, dobra, to ja w tym miejscu zrobię cięcie. Trochę powycinam, trochę podocinam, podosypuję żwirku i wrócę, jak już część prac będzie zrobiona, bo po prostu nie chcę was zanudzać też takim mieszaniem w akwarium bezcelowym. No tak, e, troszkę mi się tutaj namieszało. E, jak widać, piasku dosypałem. E, wsadziłem sobie tutaj heteranterę zamiast, zamiast rotali. Tą rotalę wyrzuciłem, bo ona nieładna, przepraszam, nieładna była. Mech trochę poprzycinałem. No i co, teraz yy, doleję wody. W to dolewanie dam wam jakąś... Chociaż nie, nie dam, <laughs> bo nie mam, yy, nie mam czasu teraz, jak wam tego tak fajnie zrobić. Także dobra, ja doleję wody. Z kupowaniem kirysów wstrzymam się, dopóki nowe rośliny się nie ukorzenią. No i dobra, doleję wodę i widzimy się w zakończeniu. No i dobra, tak to wygląda na sam koniec. Ja szczerze mówiąc jestem zadowolony. Mam nadzieję jeszcze, że wszystko zacznie rosnąć. Woda zaraz się wykrystalizuje za jakieś godzinę, dwie. No i w końcu film nie o krewetkach, prawda? <laughs> Ale spokojnie, krewetki zaraz wrócą. No i dobra, to tyle z mojej strony. Dzięki wam za oglądanie i życzę miłego tygodnia. Aha, nawiozłem jeszcze to akwarium, tak jak zwykle, potas, żelazo, mikro i makro. Potasu, żelaza po jednym takim psiknięciu z tych dozowników, a mikro, makro po trzy kropelki. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, cześć.